Hej, pytacie mnie często o sposoby na przesuszone końcówki włosów oraz o sposoby na puszące się końcówki włosów. Dostałam też pytania o domowe kosmetyki do włosów, jak zrobić na przykład domową mgiełkę. W dzisiejszym filmie połączę te pytania plus przepis na mgiełkę domową. Ta mgiełka ma działanie nawilżająco-ochronne, dlatego sprawdzi się zarówno przy przesuszonych końcówkach, jak i ogólnie na każdych włosach w celu ochrony ich przed czynnikami zewnętrznymi. Mgiełka taka fajnie sprawdzi się również po myciu, jako poniekąd sposób na termoochronę i na łatwiejsze modelowanie włosów. Jeżeli na przykład macie delikatnie falowane włosy, to być może pomoże ona wydobyć fale. Jednak tutaj zawsze musicie też wziąć pod uwagę preferencje swoich włosów, czy na przykład silikony, dodatek silikonów ich nie rozprostuje, wtedy możecie pominąć ten element. Ogólnie od razu Wam powiem, że możecie dowolnie modyfikować ten przepis i jeszcze Wam powiem dokładniej przy składnikach, o co chodzi mi w tych modyfikacjach. Tak więc do przygotowania mgiełki potrzebne nam będą trzy podstawowe składniki. Pierwszy składnik to olej. Ja wybrałam oliwę z oliwek. Dlaczego? Po pierwsze, bardzo łatwo dostępna, niedroga. Myślę, że w większości kuchni macie właśnie taką oliwę, więc spokojnie możecie ją wypróbować. A po drugie dlatego, że oliwa fajnie sprawdza się u mnie w mgiełkach ze względu na konsystencję i właściwości fizyczne tego konkretnego oleju. Oliwa jest po prostu dość lekka i mało tłusta jak na olej, tak bym to określiła. Lekka konsystencja, na pewno jest też jakby lżejsza niż oleje typu olej awokado lub też olej kokosowy, który też trzeba na początku roztopić, jeżeli temperatura nie jest jakaś zabójcza na zewnątrz, to wtedy on przyjmuje postać stałą. Dlatego też właśnie oliwa z oliwek. Oczywiście, jeżeli chcecie, możecie zastosować inny olej i tu jest ta pierwsza modyfikacja. Olej lniany, olej sezamowy. Tylko pamiętajcie, że jeżeli używacie na przykład oleju lnianego lub na przykład oleju z dyni, to powinniście taką mgiełkę trzymać wtedy w lodówce. Ogólnie taką mgiełkę dobrze jest trzymać w lodówce, bo wiadomo, te wszystkie konserwanty już będą trochę rozwodnione i ona będzie miała niższą trwałość niż na przykład te składniki, z których ona się składa. Więc też najlepiej jest przygotowywać ją na bieżąco i jeżeli przygotowujecie z olejów, które są mniej trwałe, to tym bardziej zwracać uwagę, czy coś się tam nie zaczyna psuć, ale myślę, że spokojnie do 5 dni w lodówce wytrzyma bez problemu, może nawet tydzień. Drugi składnik to jest odżywka. Ja wybrałam do swojej mgiełki odżywkę Isana Oil Care. Określiłabym ją jako humektantową nawilżającą ze względu na to, że ma mało składników otulających włosy, a bardzo wysoko w składzie ma glicerynę, dalej ma glikol propylenowy, a troszeczkę dalej w składzie ma jeszcze pantenol. To są wszystko składniki nawilżające.
I ma też odrobinkę oleju ze słodkich migdałów i ma też przy już bliżej końca składu faktycznie olej arganowy. Też nie ma tutaj silikonów, które mocno by otulały włosy, dlatego też nie zakwalifikuję jej jako emolientowej, ale jako bardziej nawilżającą i fajnie sprawdza się w mgiełce. Dlaczego? Ponieważ właśnie nie zaburza jakby tej proporcji substancji otulających emolientów, czyli tego oleju, który dodałam. Ładnie się miesza. No i trzeci, ostatni składnik. Ja dodałam takie serum Paul Mitchell Super Skinny. Możecie dodać obojętnie jakie tam serum silikonowe macie. Jeżeli macie jakieś serum, które nie do końca dobrze działa na wasze włosy, na przykład jest za lekkie albo jest wręcz za gęste, to spokojnie możecie dodać do takiej mgiełki, żeby je po prostu zużyć i nie wyrzucać, albo żeby nie stało i się w końcu nie zepsuło, bo powiem wam, że serum może się zepsuć. Na przykład dość nierozważnie postawiłam na oknie serum Syossa Absolute Oil i jeżeli wiecie, znacie to serum, to wiecie, że ono ma inny kolor normalnie, a widzicie, co się stało po czasie pewnym przebywania na słońcu. Więc pamiętajcie, że nawet produkty, które by się wydawało, że są wieczne, wcale nie są i też się mogą zepsuć i lepiej trzymać ogólnie produkty do włosów w cieniu. Ale to jest temat na inny film. W każdym razie dodajcie obojętnie jakie serum macie, jakie lubicie, czy to jest na przykład Jedwab Green Pharmacy, czy to jest BioElixir Argan Oil, czy to jest jakieś serum z Biowaxu. Grunt, żeby nie miało alkoholu, to po pierwsze, więc uważajcie na przykład na ten taki bardzo popularny Biosilk, ale nie każdy Biosilk zawiera alkohol. Dam linka w opisie do mojego wpisu, czy każdy Biosilk zawiera alkohol, bo nie każdy zawiera, więc też się nie zrażajcie do całej firmy ze względu na ten jeden taki produkt, który jest niewypałem. Możecie użyć Schauma Beauty Oil, obojętnie jakie serum tam macie. I po co dodajemy serum? Po to, żeby nadać właśnie takiego efektu wykańczającego stylizację, że wasze włosy nabiorą blasku, będą chronione jakąś warstwą właśnie tych silikonów. Zazwyczaj są silikony lotne, więc też jeżeli później suszycie włosy, to one tym bardziej odparują i też odparują w miarę po prostu tego, jak będziecie sobie chodzić i ogólnie funkcjonować. Więc to jest taki dodatkowy faktor ochronny. No i teraz przepis na mgiełkę. Do około 150 ml wody dolejcie pewną ilość oliwy. Tego akurat nie uchwyciłam na filmie, ale wyobraźcie sobie dodawanie do buteleczki z atomizerem. Ja użyłam pustej po płynie do twarzy Fitomed, które w ogóle jest też fajną mgiełką, tylko mało chroniącą. To jest taka mgiełka typowo nawilżająca, którą można stosować przed olejowaniem. A tę mgiełkę, wprawdzie, którą teraz robimy, Ja też używam przed olejowaniem, ale wiecie, tam już są silikony, więc jeżeli może nie dodacie tego serum silikonowego, to bardziej ona by była wskazana przed olejowaniem, bo silikony mogą troszeczkę upośledzać korzystanie z dobrodziejstw oleju, dlatego może przed olejowaniem niekoniecznie, chociaż ja i tak to robię, wiecie. <laughs> Płyn do twarzy Fitomed jest świetny przed olejowaniem, bardzo dobrze się sprawdza, wiem, że Wam już się też sprawdził wielokrotnie, dlatego też koniecznie napiszcie też, jeżeli Wam się sprawdził, bo zawsze mnie to cieszy, jeżeli jakiś sposób przeze mnie podawany się sprawdza. Dodałam tam około jednej łyżeczki oliwy, w zależności od potrzeb Waszych włosów, albo dodajcie więcej, albo mniej. Jeżeli macie włosy kręcone i często takie włosy są wysoko porowate, dlatego też możecie wtedy dodać trochę więcej, na przykład jedną łyżkę. Też nie przesadźcie, żeby to nie było pół na pół z olejem, bo wtedy ciężko będzie wyczuć, ile tego dać na włosy, żeby nie obciążyć za bardzo. Także myślę, że jedna łyżeczka to jest optymalnie. Jeżeli macie bardzo obciążające się włosy, wtedy kilka kropli też spokojnie wystarczy. Do tego dodajemy trochę odżywki i przez trochę mam na myśli jakieś 2-3 cm wyciśnięte odżywki. Oczywiście wiem, że to wszystko zależy od tego, jaki jest otwór w butelce czy pojemniku odżywki, ale wiecie, o co chodzi. Trochę. Trochę, no trochę. No i ostatni, trzeci składnik to jest właśnie serum. Ja dodałam 3 pompki, możecie dodać 2 pompki, jeżeli nie potrzebujecie aż takiej ochrony jak moje włosy. Zwłaszcza na końcówkach moje włosy lubią masę różnych zabezpieczaczy, dlatego ja też dałam 3 pompki. A jeżeli może potrzebujecie nawet więcej, no to dodajcie też więcej, ale ja bym polecała nie wychodzić poza 3 pompki i też zależy, jakie pompki oczywiście od danego serum, bo na przykład taki Green Pharmacy Jedwab, nie wiem, czy korzystaliście, ma bardzo ekonomicznie dozującą pompkę, o tak bym określiła, więc wtedy dałabym 4 pompki, a jeżeli mamy na przykład takiego Syossa Absolute Oil, to jest po prostu, trzeba uważać w ogóle, bo jedna pompka to zazwyczaj już jest za dużo na standardowe włosy, na moje też już to było za dużo, więc wiecie, naprawdę niektóre pompki są takie bardzo niemiarodajne i trzeba spokojnie jakoś je tak do połowy naciskać. Te wszystkie trzy składniki, czyli oliwę, odżywkę i serum silikonowe, mieszacie ze 150 ml wody i wstrząsacie, ponieważ ta odżywka jest odżywką dwufazową. I ja tutaj mam pogląd, jak wygląda taka odżywka przed wstrząśnięciem. Widzicie, tworzy się taka właśnie warstwa tego oleju z odżywką i warstwa wody, taka lekko, wiecie, coś tam do tej wody się przedostało i tak właśnie to się prezentuje. To jest jak najbardziej normalne. Zresztą jak pójdziecie do drogerii, to zobaczycie, że bardzo jest dużo odżywek dwufazowych i to wcale nie jest jakiś problem, że ona się rozwarstwia, ponieważ wystarczy przed użyciem Wstrząsnąć i wszystko elegancko się miesza i szybciutko popsikać, zanim to się rozwarstwi oczywiście, i działa to naprawdę, naprawdę elegancko. I dzięki temu, że tam jest woda, to to wszystko łatwiej jest dozować i łatwiej też jest rozprowadzić to po całych włosach. Dlatego ja jestem zdecydowanie fanką takiej właśnie mgiełki i nawet jestem fanką tego, że jeżeli potrzebujecie czegoś po myciu, przerasta Was, tak jak na przykład mnie przerasta, korzystanie z odżywek bez spłukiwania, bo zawsze dam ich za dużo albo coś jakoś gdzieś nałożę za dużo i włosy się sklejają i to jest naprawdę nieestetyczne i to jest bezsensowne zupełnie. Wtedy, jeżeli macie takie właśnie <laughs> problemy jak ja, to polecam rozmieszanie odżywki samej jakiejś tam, na przykład jakiejś opartej na parafinie, to też powinno się fajnie sprawdzić po myciu jako już takie wykończenie, z wodą i wtedy psikać. Wtedy jest łatwiej to rozprowadzić, łatwiej jest tego nie przedawkować i takim też mikropatent. Możecie zastosować odżywkę jeszcze bardziej typowo nawilżającą, na przykład jakąś aloesową Naturvital, czy jakąś Dr. Organic z aloesem. Możecie do takiej mgiełki dodać gliceryny, żeby była jeszcze bardziej nawilżająca. Także ta mgiełka jest bardzo, moim zdaniem, uniwersalna, więc jeżeli macie ochotę, to wypróbujcie. Można też spryskać szczotkę i przeczesać włosy taką spryskaną właśnie taką mgiełką szczotką. Możecie czesać po końcówkach, jeżeli bardziej końcówką jest to potrzebne. Możecie czesać bardziej od góry, jeżeli bardziej od góry jest to potrzebne. I teraz na koniec pokażę Wam, jak wyglądają moje włosy po zastosowaniu takiej mgiełki. Wczoraj na mgiełkę naolejowałam jeszcze dodatkowo oliwą, później spłukałam to z włosów, olej spłukałam odżywką Kallos, później umyłam włosy u góry szamponem, żeby odbić je od nasady i odświeżyć, a na końcu dałam jeszcze taką właśnie mgiełkę plus na koniec wykończenie silikonem. Brzmi to jak masa produktów, ale szybko to idzie i zresztą jak śledzicie mnie na snapie, to wiecie, że to idzie szybko i nie jest wcale takie skomplikowane. Także włosy wyglądają tak. Są super miękkie i bardzo przyjemne. I w ogóle, jak wiecie, ostatnio miałam problem z przesuszeniem włosów, z takimi okropnie usztywnionymi włosami. Tak teraz już ten problem zniknął całkowicie i włosy są już takie, jakie lubię i takie, jak powinny być. Zobaczcie je z tyłu.
Myślę, że powrót moich włosów do normalności to w jakichś 30% zasługa tej mgiełki, dlatego zachęcam Was do wypróbowania takiej mikstury. Możecie modyfikować. Oczywiście zachęcam do pisania w komentarzach, może Wy macie pomysły, jak można jeszcze zmodyfikować taką mgiełkę. Będę nagrywać oczywiście jeszcze filmy z innymi wersjami mgiełek i zachęcam oczywiście do subskrybowania, żebyście byli na bieżąco z tymi sposobami. Jeżeli podoba Wam się moja koszulka, to wiecie, gdzie ją kupić. Jeżeli chcecie kupić, to będzie mi bardzo miło. I oczywiście do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!